Cześć, siema, dzisiaj pokażę wam mój album Brazylia World Cup. Liczę, że wy też to zbieracie, bardzo fajne karty. No i ja też to zbieram i już mam dosyć dużo kart i dlatego postanowiłem pokazać wam moją kolekcję, którą zbierałem w 26 saszetek. 26 saszetek kupowałem na razie World Cup Brazil. Od dzisiaj jest ta kolekcja. Kupiłem, znaczy zamówiłem, bo te 20 saszetek zamówiłem sobie z kuli giftboxu z Max Collection. Polecam, zapraszam na tą stronę, kupujcie, zamawiajcie. I od Max Collection dostałem gratisowo Cavani, a w tym zestawie dostałem XXL Puchar. Wow, najbardziej się cieszyłem, bardzo fajny, fajny bardzo, no. No i zacznijmy do albumu, mam mało, więc nie wiem czy... Nie wiem, nie wiem, po co nagrywam, ale na zawsze co, pokażę wam, jakie mi się trafiły. Trafił mi się Star Player z... Kurde, ostrości coś nie łapie. Coś mi się wydaje, że nie będzie łapać. O, ostrość! Nie ta ostrość. Nie wiem, ale mamy Star Playera. I mamy go, tak to wygląda. Tak to wygląda. Idziemy do następnej strony. Jest to Argentyna, chyba jest Garay i reszta naszych ulubionych piłkarzy. Kurde, nie łapie ostrości. Szkoda, macie. Tak to wygląda. Czekaj. To oczywiście z tamtej strony. Widzicie, tu nic nie ma. Było, że źle włożyłem. Idziemy dalej. Belgia, Belgia. Lubię ten klub. No nie, że lubię za bardzo, ale no nie jest najgorszy ani najlepszy. To jest kolejny klub. Kolejny klub. Brazylia, Brazylia, o Brazylia. I następny klub jest to Kamerun. Hedoju tylko mamy. Kolejny jest to Chile, Chile, Arturo Vidal w tym gale, nie mam tej karty. Jak pierwszy otwierałem raz te karty, to sobie myślałem, a ja widziałem na filmikach, jak one wyglądają, tylko nie widziałem. Przesyłka przyszła tam od kuriera, szybko poleciałem i nagrywać, nagrywać. Dlatego naprawdę warto jest kupić tą kolekcję.
Naprawdę warto, warto. Warto naprawdę. Ja zacząłem zbierać, zobaczyłem, jak najpierw z początku chyba zauważyłem, jak to Sebek nagrywał, pierwszy raz i wtedy potem zauważyłem, jak doktor Radian trafiał karty, szalony potem zaczął i no i ja też muszę zacząć, no i tu no nie ma już nic do gadania. Niemcy, fajne koszulki, do której Sebek tak mówi. <clears throat> Mój Milner. Ja też tak uważam. Pozdrawiam Sebka. Don Hart. Anglia oczywiście. Idziemy dalej. Tu jeszcze mam Chamberlain. Jordi Alba. Busquets, Silva. Xavi. To już następny klub zaczynamy. Francja. Jak chodzi o powtórki, to pokażę wam w kolejnym unboxingu. Włochy. Japonia. No i szybciej, nie będzie to długi unboxing jak z albumem Champions. Japonia. Nie, była już Japonia. Teraz ci. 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 O, Brazylia, Brazylia. Ej, nie Brazylia, tylko Portugalia, przepraszam was jak najmocniej. Z tego właśnie opakowania dostałem tą XXL-kę. Ładna, piękna, prawda? Życzę wam też dobrych kart. Wolę życzę nam dużo gold machine'ów, żebyście mieli, też się cieszyli. Niech się każdy cieszy kartami. Karty są do cieszenia się i dostawać dobre karty. Ja właśnie życzę wszystkim, żeby każdy dostał dobre karty. Każdy. Każdy, każdy. Każdy, kto będzie otwierał Brazylię, niech dostanie dobre karty.
Jest, jest, jest! Mamy już fans favority. Fans favority nie układałem klubami. Fansy. Jest trzech fansów. Jest to Sneijder z Rosji, gościu i gościu z Chorwacji. Idziemy do goalstopperów. Tutaj nie ma. Tak? Nie. Defensive Rock najpierw jest. Nawet nie pamiętam, jak to układałem. Varane i z Farcarli gościu. Idziemy do... Teraz dopiero idziemy do goalstopperów. Jest Iker Casillas i bramkarz Julio Cesar z Brazylii. Eksperty. Mamy trzech ekspertów. Pierwszy nasz ekspert z Szwecji. Tak to wygląda. <sighs> Idziemy do Game Changerów. Jedną ikonę ma Goal Machina, ale go tu nie ma. Zobaczycie zresztą w moich filmikach, że ich dostawałem. Tutaj są. Tutaj jest ikona Riberiego, a tutaj jest Goal Machine. Odstawiam. Tu, nie, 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 nie. Nie chcę żartować. Ale nie będę żartował. Ej, jak to tam? No nie, bo tu to tak, to Top Mastera żadnego na razie. No i na koniec! Pokazałem wam album, ale chyba nie będę go wgrywał. Poczekam jak... Ale może wgramy. No dzisiaj to koniec. Nie wiem, kto ma ten album, ale ja go mam. Się cieszę, cześć, siema. No i jeszcze życzę wam dużo dobrych kart. Naprawdę, tak jak inni mają dobre karty, bardzo nawet dobre. O, cześć, siema.